Hejcie, ja jestem Karo, a oglądacie kanał Karo Yt, a w dzisiejszym odcinku odcinek z Blokstarplanet nie mogę dotykać koloru pomarańczowego. Zapraszam do oglądania, zostawcie dużo łapek w górę oraz subskrypcję. Jak będziecie słyszeć właśnie, że ktoś coś pije, to e, właśnie e, ten... To ja sobie właśnie piję herbatkę malinową z miodem. W ogóle słuchajcie, boli mnie strasznie tak głowa. O, weźmiemy sobie Rainbow Parkour. E, słuchajcie, tak mi boli, słuchajcie, głowa. A w ogóle pozdrowienia. E, właśnie, źle się czuję, słuchajcie. Jest mi zimno po prostu. Nie, nie zachoruję na tego, wiecie, co się dzieje właśnie. Tak, tak, słuchajcie, spokojnie. E, oczywiście codziennie będą moje odcinki, tylko wiecie, możliwe, że będę e, tak normalnie chora. Że wiecie, kaszel, katar, no nie? Spokojnie. E, pozdrowienia, D. Kosia, pozdrawiam ciebie serdecznie cieplutko. Ziutek zero dziewięć dziewięć cztery, pozdrawiam cieplutko i serdecznie. Mięta X X X dziesięć, X X D. Pozdrawiam serdecznie i cieplutko. I słuchajcie, życzę wam zdrowia, bo to teraz w tych czasach się przyda, to zdrowie właśnie. A my lecimy do odcinka. W ogóle, słuchajcie. Uff, spokojnie, to nie jest, że zginę i muszę coś zrobić. Więc uff, Karolina, w ogóle dzisiaj nie planowałam, żeby nagrać jakiś odcinek, bo słuchajcie, tak mnie głowa boli, tak się źle czuję, że naprawdę tak mnie głowa boli. Kurczę! Dobra, ostatnia szansa, żeby nie... O właśnie. Ten, no i słuchajcie, naprawdę tak się źle czuję. W ogóle mm, tak sobie pomyślałam, żeby dzisiaj w ogóle nie nagrywać odcinka. Yy, ale pomyślałam sobie, że przecież wy oglądacie mój odcin- moje odcinki, a codziennie właśnie ym, postanowiłam, że będą, więc no. Ale słuchajcie, naprawdę nigdy się tak, yy, nigdy się tak nie czułam. To nie jest, wiecie, ten mm, mm. W ogóle boję się tego nawet powiedzieć. Więc naprawdę wiecie, co się te- teraz dzieje na świecie, no. Pewnie wiecie. No, dlatego właśnie ja tego nie chcę mówić, bo już mnie taka sama nazwa po prostu, jak, po, jak usłyszę jeszcze raz, wiecie, ten mm, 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 to naprawdę już mnie głowa boli po prostu masakra. Bo już tyle słyszę o tym, wiecie, tym, no, że naprawdę już mam już troszeczkę może dość, wiecie, tak powiem szczerze, że może mam już dość troszkę. Kurczę. Kurczaczki. Dobra, słuchajcie, idziemy. Ja sobie piję tak pomalutku herbatkę, bo jeszcze jest ciepła.
Ale słuchajcie, mm, herbatka z miodem zawsze jest, słuchajcie, zdrowa. Moja mama właśnie mi powiedziała, że jest bardzo zdrowa i że powinnam sobie wypić, bo mm, no. Dobra. Weźmiemy sobie na przykład ten. A i słuchajcie, chciałam y, wam powiedzieć, że y, ja nic nie wnikam, oczywiście. Możecie mieć swoją opinię, ale słuchajcie, jak ja nagrywam odcinek z M S P i chcę sobie otworzyć kilka prezentów, to słuchajcie, nie otwieram wszystkich, bo ponieważ, słuchajcie, e, jakby to za długo trwa, tak? I nie chcę, żebyście się nudzili, że otwieram prezenty, otwieram prezenty, więc dlatego po prostu nie otworzyłam wszystkich. Naprawdę, bo no, będzie dłuższy odcinek i będziemy tylko spędzać czas na otwieranie prezentów, na otwieranie prezentów i naprawdę to jest takie mm, czasami nudne. Jak ja też czasami oglądam, to oni też, jak otwierają na przykład youtuberzy jacyś, to otwieram yy, niebieskie prezenty albo czarne. To właśnie oni czasami nie otwierają wszystkich, albo jak ktoś nagrywa po prostu odcinek z MovieStarPlanet i czasami sobie otwiera mm, właśnie prezenty, to oni nie otwierają wszystkich. Oni tak, nie wiem, dwa, trzy, cztery, nawet pięć, ale po prostu nie otwierają wszystkich i jakby ja też nie chcę otwierać wszystkich, ale jestem bardzo ciekawa, co tam jest. I pewnie jak wy. Ale kurczę, nie, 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 nie. No i depłam w to. No i proszę bardzo. No i jeden uśmiech. Dobra, damy Radziulka. Nie, dobra, damy Ewa. Bardziej Julka już była. I po prostu nie chcę spędzać tak dużo czasu tylko na tym otwieraniu prezentów na M S P, bo naprawdę zrobi się tego, takie wiecie. A po prostu chciałam też e, kupić coś nowego, żebyście wy też widzieli i animki jakieś, żebyście wy też widzieli. Naprawdę. A nie po prostu, wiecie.
Kurczę, tu jest lawa. A w sumie lawę mogę dotknąć, bo w sumie to nie, że zginę i muszę coś zrobić, ale wiecie, no ja bym nie chciała zginąć. Ja bym chociaż chciała raz przejść jakiś parkour na odcinku. Chyba przeszłam raz. Nie. Nie, no. Dobra, słuchajcie, zaraz pewnie dednę. Co tu jest? Czy my właśnie utknęliśmy? Dobra, to... Ej, słuchajcie, to jest bardzo dziwne, słuchajcie, parkour, a nie. Okej, e, dobra, idziemy dać, e, bo dotknęłam dwa razy, chyba. Ja się nie znam. Ale na wszelki wypadek, żebyście po prostu nie pisali, że... A przecież yy, pewnie piszecie yy, minutki, więc dlatego dam yy, właśnie... Polubię komuś ścianę. O, pe... Aha, dobra, no to polubimy mu ścianę. Polubimy mu ścianę. Troszkę mu polubimy tych skinów. O. O, Laluni. Proszę bardzo, uśmieszek. No i chyba koniec. Nie, w sumie nie, może nie, lepiej. Nie, no dobra, słuchajcie, koniec już chyba tego odcinka, bo naprawdę już się, słuchajcie, <laughs> naprawdę już naprawdę nie wiem, co mam ro- robić. A już naprawdę nie chcę potem, że będę znowu wracała, znowu wracała i będzie taka zaplatanka, słuchajcie. Co ja włączyłam? Dobra. Więc słuchajcie, do następnego odcinka i mówię ostatni raz, jak chcecie być pozdrowieni, to piszcie pozdrów mnie w następnym odcinku albo pozdrów i nick, ok? Bo naprawdę, bo niektóre osoby piszą swój nick i ja nie wiem, czy dodać ich do znaj, czy pozdrowić. Więc naprawdę już mam tej głowy, a jeszcze gorzej, więc ja się źle czuję, więc naprawdę już mnie głowa od tego wszystkiego robi. A jeszcze będę musiała spędzić dużo czasu na tym montażu, na tym montowanie tego odcinka, więc naprawdę papatki. Zostawcie oczywiście subskrypcję, bo zbliżamy się do dziewięciuset subskrypcji. Zostawcie dużo łapek w górę, żebym wiedziała, że jesteście moimi prawdziwymi widzami. No i, ja, ja, no i możecie pisać komentarze. Pa, do następnego odcinka. Pa!